Przed Państwem grupa czwarta, najpiękniejsze jamniki oraz sędzia, koleżanka Marlena Jakubowska z Polski, która dokona wyboru najpiękniejszego jamnika. W ringu przygotowawczym grupa piąta i szósta. Wszystkie odmiany włosa, a więc jamnik krótkowłosy, długowłosy i szorstkowłosy, kilka odmian wielkości, standardowy, miniaturowy i króliczy i również różne odmiany kolorystycznie, a więc mamy dziczego, rudego, czarnego, podpalanego i pszenicznego. I proszę Państwa, maluchy opuszczają ring, a pozostały z nami trzy odmiany standardowych jamników: krótkowłosy, długowłosy i szorstkowłosy. I poprosimy Państwa na podium numer pięćset trzydzieści jamnik standardowy krótkowłosy na miejscu trzecim, numer pięćset dwadzieścia cztery jamnik długowłosy standardowy na miejscu drugim, na miejscu pierwszym jamnik szorstkowłosy standardowy, numer katalogowy pięćset trzydzieści siedem.